Какая сейчас ситуация с сельским хозяйством в Польше? И как вообще, как себя чувствуют фермеры?
<laughs> Tak, to jest bardzo, <laughs> bardzo trudne pytanie, a i nie, niezwykle złożone. Prosto gdyby odpowiedzieć i jak jednym zdaniem, które by zawierało stan rzeczy polskiego rolnictwa, polskich gospodarstw, to można powiedzieć agonalna, tak? Polskie rolnictwo, polskie gospodarstwa, a przynajmniej to, co oczekiwali rolnicy, oczekiwało polskie społeczeństwo, polscy konsumenci, po prostu umiera. Kończy się, kończy się żywot takiego systemu rolnictwa, który mieliśmy zaprojektowany, także stanowi polska konstytucja. Co ciekawe, polska konstytucja, Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, iż podstawą gospodarki rolnej, systemu rolnego w Polsce jest tak zwane gospodarstwa rodzinne. No co jak co, ale dokładnie ten model gospodarstw rodzinnych, zresztą określony w Polsce maksymalnie do jedną, jedną z ustaw do trzystu hektarów, jest naj, najmniej wydolnym ekonomicznie. Po prostu jest to model, do którego z kolei polityka rolna przez, realizowana przez kolejne rządy nie dostosowała się. Stąd mamy dzisiaj bardzo poważny kryzys ekonomiczny praktycznie w wszystkich kierunkach gospodarki rolnej. Czyli jeżeli weźmiemy, weźmiemy produkcję roślinną, to ten rynek, jak to mówią rolnicy, leży, leży na łopatkach, ponieważ są bardzo niskie ceny zbóż. No ktoś powie niskie ceny zbóż, no, no to, to jeszcze nie mówi, nie obrazuje stanu rzeczy. Jeżeli ceny w produkcji roślinnej na zboża, buraki szeroko rozumianej nie pokrywają kosztów produkcji, no to to jest autentycznie problem, bo o rentowności produkcji możemy mówić, ona może być mniejsza, gorsza, nawet jeśli jest na tak zwanym poziomie zerowym, to można myśleć o przetrzymaniu. Natomiast w tej sytuacji nie ma szans gospodarstwa i to te w, w takim układzie polskim, o większej powiększ-, powierzchni, u nas o większym obszarze. Ja wiem, że z punktu widzenia modelu Republiki Białoruskiej gospodarstw to, to są małe, ale u nas gospodarstwa powyżej pięćdziesięciu hektarów, stu, dwustu hektarowe, do trzystu hektarów, tak jak mówię, przy produkcji roślinnej, no nie mogą dzisiaj myśleć o perspektywie, o przyszłości, są zagrożone. Jeżeli będziemy mówić o produkcji, innych produkcji w działach zwierzęcych, no to, to jeżeli będziemy, weźmiemy pod uwagę produkcję drobiarską, która Polska naprawdę osiągnęła sukcesy. Sukces polskiego drobiarstwa był to sukces taniej energii i taniego rosyjskiego gazu. No, sami wiemy, że, że tego dzisiaj nie mamy, w związku z tym wysokie ceny, koszty energii, ceny gazu, a to się wiąże z tą produkcją drobiu, która była, powiedzmy, bardzo wysokonakładowa, no i, no i taka nowoczesna, czyli, czyli bardzo szybka produkcja tych przemysłowa kurcząt. Ja nie będę mówił tutaj z, z mojej perspektywy o jakości tego drobiu z punktu widzenia zdrowia konsumenta. Uważam, że jest to niezdrowe, no ale tak czy owak było to opłacalne, znajdowali się nabywcy. No, nie jesteśmy w stanie dzisiaj na rynkach europejskich, międzynarodowych ze względu na wysokie koszty energii i inne czynniki, które nie sprzyjają z polskiej gospodarki, a rzutują na polskie rolnictwo, utrzymywać tej, tej produkcji. Jeżeli mówimy z kolei o pozostałych działach, produkcja na przykład trzody chlewnej, no to ciężko tutaj w ogóle mówić. Jeżeli Polska na dzisiaj własnych, tak zwanego cyklu zamkniętego, własnych prosiąt, czyli prosto po rolniczemu mówiąc, jest, jest polska locha, polskie prosięta i dzisiaj to jest dwadzieścia procent rynku zapotrzebowania. Ewentualnie jedna czwarta, dwadzieścia pięć procent. Pozostałe, to co jest w Polsce do tuczu, przychodzi z Danii, Holandii, Niemiec, tak zwane warchlaki, czyli siedemdziesiąt pięć procent. Co ciekawe jeszcze, co jest dramatyczne, łącznie to wszystko, co dzisiaj produkujemy w Polsce, po, przez polskie gospodarstwa przechodzi, no powtarzam, niekoniecznie to jest polski warchlak, to zabezpiecza w sześćdziesięciu procentach potrzeby polskiego rynku wewnętrznego, czyli jak widzimy czterdzieści procent. Tak doprowadziliśmy polskie rolnictwo. Białorusi to jest nie do wyobrażenia, żebyście musieli, nie zabezpieczyli własnych potrzeb produkcji trzody chlewnej na, na potrzeby rynku wewnętrznego, to my czterdzieści procent importujemy. I taki jest to obraz polskiego rolnictwa. Oczywiście bardzo rentownym i atrakcyjnym jest w dalszym ciągu polskie mleczarstwo.
ale też różnego typu wewnętrzne patologie, wysokie koszty energii, gazu, którego nie mamy. No gaz z Ameryki kosztuje, w związku z tym rentowność spada. Brak takich uregulowań prawnych w polskiej spółdziel-, w polskiej spółdzielczości mleczarskiej to jest osiemdziesiąt pięć procent. Polska spółdzielczość mleczarska to jest ostatni dział, gdzie jeszcze Polacy są właścicielami. Ale w związku z tym, że państwo zaniedbało, doprowadziło do patologii wewnętrznych, państwo po prostu stało z boku. Naszym słowem powiedzmy, odkazało się od problemu polskiego mleczarstwa. Niech to sobie jakiś mityczny, wolny rynek, państwo umywa ręce, minister y, po prostu dostaje dokumenty na, na, na biurko, chwali się sukcesami, akurat w tym wypadku mleczarstwa, a nikt nie przyjrzał się, jak naprawdę wygląda kondycja tego, bardzo powtarzam, perełki polskiego rolnictwa. I na dzisiaj mamy sytuację, że ze względu właśnie na ten brak polityki krajowej, wysokie koszty, patologie, jest to dział, który w niedługim czasie będzie przejmowany przez międzynarodowe podmioty potężnego majątku spółdzielczego. Rolników, którzy własnymi środkami wytworzyli, własnym nakładem pracy, ze względu na to, że nie wytrzyma konkurencji na rynkach międzynarodowych. Jednym zdaniem dokończę tylko tutaj. Dlaczego ja wiem, że słuchacz, widz białoruski będzie miał problemy ze zrozumieniem tego, no bo jak to ta Polska weszła do Unii Europejskiej, dają was pieniądze, wam pieniądze i niby tak miało być dobrze. No ale to są mity. To jest propaganda, która zamiast polityki rolnej krajowej była realizowana w państwie polskim. Zresztą nie tylko Litwini, inne państwa dawnego bloku wschodniego tego doświadczyły. I tutaj trzeba zauważyć rzecz taką, powtarzam, niewyobrażalną z punktu widzenia z optyki białoruskiej. My jako Polacy oddaliśmy przetwórstwo tych produktów rolno-spożywczych, powtarzam, jeszcze w mleczarstwie to jest osiemdziesiąt pięć procent, ale w przetwarzaniu na przykład trzody chlewnej to polskie podmioty mają, polskie podmioty, tak, nie podmioty zagraniczne, mają może z dwadzieścia procent rynku. Przy produktach rolno-spożywczych możliwe, że to dochodzi do pięćdziesięciu procent, jeżeli my mamy polskie jeszcze podmioty, ja mówię fabryk, tych insty-, tych przetwórczych. W związku z tym przetwórstwo poszło w obce ręce, to zewnętrzne kapitały, właściciele, także zyski o tym decydują, jaki ma trafić surowiec polski od polskich gospodarstw, polskich rolników, ile tego surowca. Dalej, co jeszcze bardziej dramatyczne, polski handel. Polski handel jest zupełnie w obcych rękach. Jeżeli dzisiaj mówimy, iż polski handel może mieć udziału naszych kapitałów, naszego interesu, powiedzmy podmiotów tych tutaj krajowych, piętnaście do dwudziestu procent, ja mówię tutaj dokładnie o produktach rolno-spożywczych. Więc mamy podobną sytuację. Jeżeli weźmiemy, że to mleczarstwo ma w dalszym ciągu osiemdziesiąt pięć procent przetwórstwa i surowca jest w moich polskich rękach, to nic dla mleczarstwa nie jest w, w jego rękach wpływu w handlu. Jest totalnie uzależnione, mając, mówię, nawet tutaj monopolistyczną pozycję w mleczarstwie, to w produktach nabiałowych, które się znajdują w sklepach, w sieciach międzynarodowych, różnego typu ym, sieciach handlowych, nie mamy na, najmniejszego wpływu. Jest dyktat handlu, dyktat sieci handlowych, obcych interesów i obcych kapitałów. Stąd powtarzam, ta, ta sytuacja polskiego rolnictwa, to, bo mówiliśmy do tej pory kryzys, dramatyczna, jest agonalna. Ten model rolnictwa jest nie do utrzymania.
А
Ta, da, da, słyszają.
А как чувствуют себя фермеры? Вот сейчас вот было также упомянуто по поводу того, что, ну, буквально недавно, то, что нет, ну, сильно стоит газ в этом плане. Хотя вот, например, есть ли помощь какая-то от государства в этом плане, то, что ну, государство поддерживает своих э, сельхозпроизводителей. Есть такая практика?
Da. E, Może, panie redaktorze, jak się czują polscy rolnicy? No właśnie, rolnik, obojętnie w jakim państwie, to jest, to są ludzie ciężko pracujący. Naprawdę zajmują się swoim, ufając własnym państwom, tak jak na terenie Republiki Białoruskiej. Rolnicy ufają swemu państwu, ufają władzom Republiki Białoruskiej. Władze Republiki Białoruskiej wykonują to, co do nich należy. W Polsce my też, jako rolnicy, no ja oczywiście nie mam, bo dobrze znam władzę, yy, mamy zaufanie, ale taki przeciętny polski rolnik, on ma zaufanie, że po to ciężko pracuje, ufa, wierzy własnemu państwu, że jego praca będzie doceniana. W związku z tym, no, widzimy z roku na rok, że sytuacja, tak jak powiedziałem, jest ta agonalna i rolnicy, no, dzisiaj już kolejny zresztą raz oczekują realnej pomocy, realnego działania ze strony państwa. I faktycznie jest państwo polskie na dzisiaj Deklaruje pomoc kredytową, no ale pomoc taką kredytową, która zamiast koła ratunkowego, to jest w ogóle nierozeznanie możliwości nawet w ramach Unii Europejskiej, jaka mogłaby być pomoc kredytowa, to zamiast koła ratunkowego daje ciężarek, który szybciej pogrąży, pogrąży polskie rolnictwo, ponieważ to musi być polityka kredytowa. Dzisiaj kredyty w Polsce, które realnie by pomogły, musiałyby być w okresie ośmiu, dziesięcio, dwunastoletniej pomocy o niskim oprocentowaniu przynajmniej jeden procent, które rekompensowałyby sytuację rynkową wynikającą z błędów państwa polskiego. Bo to, że jest niska rentowność, każdy rolnik zaakceptuje. Ale to, że jest produkcja poniżej kosztów i to produkcja z roku na rok podobna, no tego nikt nie jest w stanie. Zresztą żadna ekonomia tak nie działa, jest bardzo sprawiedliwa, bardziej niż nawet konwencjonał, bo ekonomia nie rozgrzesza. Po prostu za błędy karze niewybaczalnie. W związku z tym, powtarzam, polscy rolnicy są, czują się zostawieni przez państwo polskie, zdezorganizowani, natomiast, panie redaktorze, kochani, szczególnie na Białorusi powinniśmy pamiętać jedną rzecz. Władze państwa polskiego w stosunku do rolników zawiodły. Ale my wszyscy żyjemy tu w Polsce w tak zwanej demokracji. Chroń was Boże, Białoruś, przed takim systemem jak w Polsce. Ta demokracja powoduje, że mamy niby takie przedstawicielstwo swoje, te związkowe, różnego typu społeczne rolników, tak? No i, i to społecze-, to przedstawicielstwo rolników jest skorumpowane. Patologia, złodziejstwo, złodziej na złodzieju, ci przedstawiciele rolniczy, związkowi po kolei, którzy dogadują się, mają różne własne jakieś problemy, więc jedno z drugą stroną rządową się dogadują i w tym momencie to przedstawicielstwo, które powinno społecznie reprezentować polskich rolników, sprzedaje, sprzedaje interesy polskich rolników, stąd do aż tak, tak dramatycznych, to są fakty. Jeżeli ktoś powie, że mylę się, no niestety stan pacjenta agonalny, czyli polskiego rolnictwa, wyraźnie o tym świadczy. Nadziei, znając zresztą, powiedzmy sobie szczerze, Polska jest państwem o bardzo poważnych problemach budżetu państwowego, narodowego, poważnie zadłużonym.
z narastającym zadłużeniem, jednocześnie przyjęła zobowiązania potężne finansowe płacenia za broń Stanom Zjednoczonym. I to jest jak kontrakt z Lucyferem. Tu się nie da go rozwiązać. Weźmiesz broń, nie weźmiesz, będziesz żył, zmienisz rządy, nie ma znaczenia. Za broń Amerykanom trzeba zapłacić. W związku z tym nie ma szans, żeby polski rząd, polski minister rolnictwa znalazł znaczące środki na bezpośrednią pomoc, subwencjonowanie polskiego rolnictwa. A jeśli ktoś powie lub pomyśli, że Unia Europejska yy, <laughs> dysponuje takimi środkami, to oczywiście nie dysponuje i nigdy takimi nie dysponowała. W ramach Unii Europejskiej każdy z krajów yy, członkowskich realizuje własną krajową politykę i ewentualną taką pomoc realną, powtarzam, realną, a nie propagandową, jest w stanie realizować. Tym bardziej, że Unia Europejska to nie jest ta Unia, która była y, bardzo korzystna dla rolnictwa europejskiego lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Wówczas, ja przypomnę, z budżetu Unii Europejskiej to było pięćdziesiąt procent prawie szło na rolnictwo. Jak Polska wchodziła do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku, to było już trzydzieści osiem procent. Dzisiaj jest w granicach dwudziestu dziewięciu procent. A przyszły budżet Unii Europejskiej, który jest po roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, gdzie nie ma już wspólnej polityki rolnej, bo nawet z nazewnictwa w Unii określono te mity dobrodziejstwa dla rolnictwa unijnego, będzie w granicach chyba jednej czwartej dwudziestu pięciu procent. Więc nadziei finansowej pomocy z jednej i z drugiej strony nie ma.
Хорошо, спасибо большое за то, что ответили на наши вопросы. Спасибо, что согласились в воскресенье утром с нами поговорить.
Da. Da, хорошо.
Очень рад.
A что вы поняли? Что вы поняли z tego, jak no, nasza kondycja rolnictwa, chaziajstwa naszego?
Ну, у вас точно не как в Беларуси. <laughs> Это я могу сказать о том, что
No da, znają. To na pewno jest różnica, da. Fajnie, no.
да, в этом плане. Ну, я понял то, что у вас э, очень есть проблема в этом плане, что, ну, как если я правильно понял, э, потому что я, я слушать стараюсь, стараюсь понимать, но не всегда могу это сделать, а, что есть проблема с кредитами в этом плане и поддержки нормальной государственной, то, что нету.
Da?
Фермер выживает, предоставлен сам себе, и большие проценты платит чаще всего.
Da, da, da.
У нас просто... У нас просто...
Chaziajstwa są po, poważnie zadłużone.
To będą bankructwa gospodarstw, które są już, ale tu my mamy proces takiej kumulacji, tak? Kolejne, kolejne lata i szczególnie przy produkcji roślinnej dochodzimy dzisiaj, że te gospodarstwa będą bankrutować. Co to oznacza bankructwo gospodarstw stu do dwustu hektarowych, tak? To oznacza, że Polacy będą tracić lub w dziwne oligarchiczne systemy będzie przejmowana w Polsce ziemia. I to jest bardzo, bardzo poważne, poważne zagrożenie egzystencjonalne dla państwa. No ale cóż, państwo zajmuje się wojnami, rozdawaniem pieniędzy, więc cóż obchodzi państwo polskie rolnictwo?
То есть есть проблема, которая не решается, в общем. Если про, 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 прямо говорить, то есть проблема, которая не, не решается и вряд ли решится в этом в ближайшем будущем. Потому что заняты другим совсем.
No, jeszcze nie решается. Natomiast przyjdzie время, gdy właść zda rachunek, będzie musiała zapłacić.
Хорошо, спасибо большое еще раз. Будем на связи. Спасибо за то, что согласились с нами пообщаться. Хорошего дня.
Спасибо, dziękuję.